Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Nazywam się Koralina Szwed i pomagam kobietom budować swoje ścieżki serca, łączyć się ze swoją intuicją i podejmować decyzje w zgodzie ze sobą. Trochę mnie tutaj nie było, ale poczułam, że właściwie czuję, że tego też potrzebowałam. Postaram się, żeby ten odcinek był krótki, a bardzo zwięzły i coś takiego, co do mnie przyszło, to, że nie musisz wszystkiego sama. I ostatnio myślałam sobie o tym, skąd się to bierze, że no właśnie, że, że chcemy wszystko same, że, że to nam jakoś godzi w takie poczucie, że jak ja nie wiem, to że, to zna-, że ja powinnam wiedzieć, że ja powinnam sama sobie potrafić rozwiązać pewien problem. I, i tu w pewnym sensie bym rozdzieliła taki moment, że okej, tak, to jest twoja odpowiedzialność, żeby się tym problemem zająć, twoja odpowiedzialność, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, ale tym rozwiązaniem nie zawsze jest robienie tego samej, tym rozwiązaniem może być um, po prostu znalezienie kogoś, kto może to zrobić za ciebie i zdelegowanie tego. I tak sobie o tym pomyślałam w kontekście tego, że w kontekście mojego biznesu, który, który rozwija, chcę rozwijać i myślę sobie, kurczę, czemu ja po prostu niektórych rzeczy zamiast, zamiast, i to takich czasem technicznych rzeczy, które nie są moją mocną stroną. Moją mocną stroną jest wychodzenie do ciebie, mówienie, słuchanie. Moją mocną stroną jest łączenie kropek, czasem w takich totalnie niepozornych, niepozornych elementach. To jest moja moc. Moją mocą jest prowadzenie kobiet do głębokich transformacji podczas czy to sesji indywidualnych, czy warsztatów, a nie to, jak ustawić na przykład newsletter, jak znaleźć jakiś kod Java i inne takie i gdzie go wkleić. I oczywiście ja sobie radzę z tymi niektórymi rzeczami i ja sobie nawet, ale zajmuje mi to dużo więcej czasu. Ja po prostu dużo więcej czasu potrzebuję poświęcić, żeby to zrobić, niż żeby na przykład wejść teraz i, to, i nagrać dla ciebie odcinek, bo po prostu to jest w takim, w mojej takiej strefie mojego talentu, a wpisywanie kodów, pisanie programów, ustawianie stron i zastanawianie się, jak te techniczne rzeczy działają, po prostu nie jest. To jest jedna taka strona, a druga sprawa to, to czasami po prostu możemy dojść gdzieś szybciej. Jeżeli widzę, że mamy problem z jakimś elementem, mam wyzwanie z czymś, być może mogę się umówić właśnie na konsultację, na sesję indywidualną, być może mogę kupić jakiś kurs, być może po prostu mogę to zlecić i, i, i ktoś na, wynająć kogoś na godzinę, dwie, trzy w miesiącu, kto będzie potrafił mi ustawić tą reklamę, czy będzie potrafił mi um, zrobić, um, nie wiem, jakąś grafikę, czy, czy cokolwiek potrzebujesz, żeby było zrobione, zamiast mówić sobie, że muszę wszystko sama. I o ile takie to w pewnym sensie było dla mnie jasne, w pewnym sensie takie, nawet sobie kiedyś powiedziałam właśnie, że nie, dla własnego zdrowia i psychicznego i fizycznego będę korzystać z tej pomocy innych ludzi, ale jeszcze ostatnio właśnie mnie uderzyło to, że, że w pewnych obszarach jeszcze sobie nie daję tego pozwolenia, żeby na to, żeby ktoś mnie wesp-, wspierał. I bardzo było to, i to też jest fajne dla Ciebie, dlaczego o tym mówię, dlatego że czasami w jednym obszarze swojego życia, jak na przykład w obszarze rozwojowym, nie mam problemu z tym. W obszarze rozwojowym korzystam z mentorów, korzystam z warsztatów, korzystam z kursów i to jest dla mnie okej. Ale na przykład w innej jakiejś sferze to próbuję zrobić to sama, a nie zawsze jest to, szczerze mówiąc, droga krótsza. Także zostawiam Cię z tym pytaniem, co Ty dzisiaj możesz zdelegować i co uparcie mówisz sobie, że musisz zrobić sama, a tak naprawdę dzięki, przez to prokrastynujesz i odsuwasz to zadanie w czasie. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci miłego dnia.